Latem, w lipcu, dostaję zaproszenie do Izraela na olbrzymi festiwal y, filmu. Y, miałoby być to trzydziestego lipca, jest bardzo gorąco, ja tak akurat y, choruję, więc pojechać nie pojadę. I oni zaczęli ze mną korespondować i mówią, że chcą jako pierwszy film festiwalu wyświetlić film sześć milionów. A ten film to jest takie moje pierwsze dzieło, dzieło, jeszcze jak byłem takim młodym, bardzo wtedy zażartym filmowcem, bo chciałem zajść do szkoły filmowej. Studiowałem wszystko to, co najlepsze w awangardzie, czyli tam Eisensteina, Pudowkina i tak dalej. A temat pojawił się też wyjątkowo, bo po prostu to była taka epoka, że o Holokauście nie wolno w ogóle było mówić i nie było żadnego filmu takiego właśnie dokumentalnego, dopiero po następnych jakby latach się pojawiają, które by dotyczyły takich obrazów. Ten materiał zdobywałem, troszeczkę mi mama opowiadała, jak to było po powstaniu, jak mieszkała na wsi z nami jako dziećmi i właśnie tułali się mm, wyrzuceni z Warszawy Żydzi, przychodzili na, jeść, tam przychodzili po jakąś odzież i tak dalej, ale na ogół nie nocowali, bo okazało się, że nawet moja mama, mimo że po prostu była taką bardzo świadomą osobą, chyba bała się nocować tych ludzi. I pamiętam, że to dla mnie było coś bardzo ważnego i nic dziwnego, że ten temat gdzieś tam u mnie siedział w głowie i po prostu na ten temat wpadłem właśnie w tym sześćdziesiątym drugim roku, wykorzystując takie resztki, które znalazłem w klubie takim studenckim w Pętla, w amatorskim w Toruniu. Byłem na uniwersytecie wtedy. Resztę gdzieś dostałem od jakiegoś kumpla, te takie z wojskami niemieckimi, to jakiś ojciec mu dał i ja to tam wkleiłem. Jedno ujęcie, pierwsze i ostatnie, to jest moje. To są takie oczy mojej żony, która po prostu zagrała w filmie po raz pierwszy. Dzisiaj ja jej ten film wysłałem, dla niej to jest niesłychane przeżycie, że właśnie te oczy, one tam zresztą są bardzo piękne, ona jest Bułgarką, więc ma rzeczywiście takie oczy bardzo orientalne, tak bym powiedział. I te oczy są jako kadr tego festiwalu, taki pierwszy kadr na plakatach są właśnie jej te oczy. Czyli te oczy widocznie też mają jakiś walor. Film jest szalenie prościutki, bez takiej pretensji dzieła.
Bo on był takim amatorskim filmem, który można było pokazywać w jakichś klubach, w stołówkach i tak dalej. I nigdy nie był tak szacownym filmem, żeby go pokazać w kinie. I jakby do tego nie pasuje, ale w Izraelu przystosowali ten film na olbrzymi ekran, zrobili po prostu cyfrowe, już cyfrową obróbkę i pokazany on był na olbrzymim ekranie. Ma bardzo ciekawy charakter w sensie właśnie też upływu czasu, bo jak ktoś zna taką produkcję amatorską, to wie, że te projektory strasznie rysowały i takie trzy wyświetlenie takiego filmu, to już on właściwie był do wyrzucenia. Ale przyszła epoka found footage'u, gdzie można było ze śmietnika wyciągnąć najgorsze coś spod obcasa i wkleić. I po prostu jakby ta nowa epoka czyta zupełnie inaczej ten film, tak jak konceptualizm odkrył właściwie Witkiewicza. Nigdy on nie przypuszczał, że przyjdzie epoka, że jego tego dokumentacje będą tak wielkie. To tak samo taki film, taki śmieć film staje się absolutnie wielki dzięki dla, właśnie dzięki tej sytuacji, że przychodzi epoka, która odkrywa ten film. Dlatego nie ma to wielkich takiej pretensji do kina zawodowego, ale sami zobaczycie, że ten film jest bardzo ciekawie zbudowany. I jeszcze powiem na ostatni już jako słowo, ten os-, ostatni film, czyli Sztuka to potęga, też to był film totalnie taki podziemny, który nie ma mowy, żeby było w osiemdziesiątych latach gdzieś jakaś publiczna projekcja, bo można było nawet sobie nieźle posiedzieć w więzieniu za takie coś. Ja jeszcze miałem inne filmy, bardziej drastyczne, więc po prostu były pokazywane tylko w domach, tylko gdzieś tam na strychach, tylko gdzieś w galeriach takich domowych i taką miał rolę. Dzisiaj ten film jest w bardzo wielu archiwach i świadczy o tym, że w Polsce właśnie było też takie kino polityczne, bardzo silne, bardzo ciekawe i kiedyś warto by było zrobić taką po prostu wystawę, projekcję takich filmów. Dziękuję.